Muszę się dostać do tego
Domu.
Lepiej będę
Cicho. Jeszcze trochę.
Muszę otworzyć drzwi.
Dupa.
Co to było? Co to ma być? To jakiś złodziej.
Nikogo tu nie ma. Mam złoto.
Co jeszcze mnie tam czeka?
Straż! Złodziej w moim domu!
Lepiej się stąd wynosić. I to zaraz.
Intruz! Alarm! Intruz! Alarm! Intruz! Alarm! Intruz! Alarm! Intruz! Alarm! Intruz! Stój! Ani krok!
Cholera.
Cześć. Mm, owco.
Co to było? Spuścić bramę.
Tylko ludzie Gomeza mają prawo wstępu. Zatrzymaj się!
Stój!
Zejdź mi z drogi.
Uciekał, jakby gonił go sam Beliar.
Zgubiliśmy go.
Wszystko muszę robić sam. Idioci! To nie ten kierunek! Więc do roboty! Tu jesteś. Chodź no tu, chłopcze.
Zebraliśmy się tu dzisiaj, aby...
Jasna cholera! Nie wiedziałem, że tu stali.
Czekaj tylko, ty gnido!
Uciekłem. No, to teraz do domu oczywiście.
Cholera. No! Nieważne.
Popłynę tam.